Lord Snenor przemierzał, kiedy już właściwie, no na początku przemierzał, ale teraz, kiedy już poznał teren i znalazł drogę wyjścia z wąwozu, w którym bał się, że zginie, postanowił skierować się do Kuznets i czekać na jakiegokolwiek posłańca, bo gdyby nie przyszedł, to byłaby to katastrofa, bo Anaferin zawsze mówił lordowi Snenorowi, ponieważ lord Snenor był najemnikiem zatrudnionym przez królewską marynarkę i dowodził właśnie oddziałem, w którym był Anaferin, powiedział mu, że będzie go informować o każdym jego wyjściu. I tak robił właśnie, a lord Snenor przez, poprzez pakt pomiędzy królem elfów Elrondem a imperatorem Derionu zawarł pakt, że lord Snenor przez miesiąc będzie mógł mieszkać w Kuznets, a nawet sprawować władzę nad mieszkańcami Kuznets. Czekał więc spokojnie na swojego towarzysza lub na jego posłańca. I to wszystko, co robił przez co najmniej jedną godzinę. Czekał tak i czekał przez tą całą godzinę. Patrzył na różnych ludzi, którzy przechodzi, przechadzali się właśnie, ale nie mógł się doczekać, gdy przyjdzie posłaniec, bo Anaferin był to jego najlepszy żołnierz. Oroferina też znał, ale Oroferin był w oddziale specjalnym. I któż to? To Oroferin! Rozpoczęła się rozmowa między Lordem Snenorem a Oroferinem. Witaj, Oroferinie. Myślę, że dobrze, że przybyłeś, oczywiście, ale chciałem ci przekazać, że Orofer Anaferin żyje. Eee, to dobrze, bo już bym płakał. Ach. Ach, nudzi mi się tu. Mi też. A co tam ostatnio robiłeś? No wiesz, pomagałem Oroferinowi, Anaferinowi. <laughs> Często mylą mi się nasze imiona. <laughs> Mój najlepszy żołnierz żyje! Słyszycie? Mój najlepszy żołnierz żyje! No, brawo, że go uratowałeś. Dziękuję ci i to bardzo. Ale jest w dobrej formie? No, oczywiście! W najlepszej w swoim życiu. Hmm, no to super!
A tak poza tym, jesteś cool, liceum, elo, elo. <laughs> Wiem o tym. <laughs> Zawsze żartowałeś, stary. Wiem, szkoda, że nie byłeś w moim oddziale. Przydzielono mi rekrutów, ale twój brat był naprawdę niezły. Spokojnie mogliby go dać do twojego oddziału. Ale brawo jeszcze raz dla ciebie, bo pokazałeś, że jesteś znakomity. Dziękuję, sir. Ach, nie ma za co, stary.